Witam ludzie, z tej strony Bomber. Dzisiaj gramy w Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. E, kontynuujemy. E, tak, e, w tym odcinku wbiła nam Baby. No i to chyba tyle. E, poza odcinkiem do, kupiłem sobie jeden automat. Mm, przetestujemy go. E, z-, zaraz, ale na początek e, pójdziemy po... Pójdziemy sprawdzić. Lecimy. Ale to będzie ból w dupie dla mnie. O Boże. O cholera. To jest naj-, najlepszy sposób. Czy ty jesteś tutaj, to dwa, ale tutaj. Dobra, i teraz tu. Słyszałem coś. O kurwa. Jezu!
You should have known I'd find you.
Czyli przywitaliśmy już baby. <laughs> O! O! Hello. Witam. Chyba przetestujmy ten, ten automat. Dobra. A, to to już pamiętam, co to było. Dobra, dawaj. Tak, to był ten, ten, ten automat, w którym ten. Był tutaj ten secret y, po tej stronie. Okej. Cholera. Idziemy jako William. Y... Okej, dobra. Ej no. Kurde no. Pierwsze, no, a, wpadaj w ten samochód. Tutaj się nie dało nie wpaść. To na początek secret zrobimy. Walę się w te auta, żeby być jak najbardziej wolnym i wpaść tam. Dawaj! Ale rozpęd! No, już nie. Kurde, dawaj! Nie! Nie, no jakim cudem wpadłem w to? Dawaj!
Ale rozpędy! Na tym powinien być ten secret. Znaczy go ominąłem. Nie mogę go ominąć. O, dobra, nie, nie ten. Dobra, i je, jedziemy jako William. Um, nie wiem. Dobra. I kozak. No dawaj. My jedziemy w dół. O, coraz bardziej ten. Coraz bardziej tej. Dobra. Nasza postać wysiadła. Je- jedziemy na, do, na chatę. Nie! Zbugowałem gierkę. Ja pier... Nieważne. Widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, witam po przerwie jestem. Gramy pijanym y, Williamem Aftonem, czyli Springtrapem, Guyem, Vincentem. No, no wiecie, o co chodzi. Dobra, to jedziemy. No, dzisiaj zły dzień. Coś takiego. Czyli dobijamy się do pokoju Michaela Aftona, tego, tego. Otwieraj! Otwieraj to. Czekaj, czekaj. A. Dawaj, no, dobra, wal, walić się, idziemy. Otwieraj! Dobra, pamiętasz. Dobra, znajdę i na ten. Idziemy. Dobra, i i idziemy na tę drugą. Dobra. Ale wielka chata, dobra. Wybił szybę. A to. Aj, dobra. W ogóle tutaj są stopy animatronika i stopy człowieka. Dobra, idziemy za tymi śladami.
Aha. O, dobra, kozacko, zdobyłem hajs, dobra. Czyli idziemy kupić sobie jakieś animatroniki. Na początek sceny. Wow, ale ona kozacka. Idziemy jakieś animatroniki kupić. Happy Frog, mister Hippo, Hippo, okej. Netberg, Pig Bench. Co by tu kupić? Nie wiem. mister Hippo wygląda przyjaźnie. Kupujemy ciebie i tą świnkę kozacką, albo nie. Wystarczy nam tylko ten. O, ale to scena jest wielka. Kozak. Dobra, lecimy. Próbować pokonać tą noc. O Boże, będzie ból dla mnie. Dobra, próbujemy. O kurwa. Słyszałem, jesteś w wentylacji. Słyszałem. Kimkolwiek jesteś, wiem, że jesteś w wentylacji. Słyszałem cię. No tutaj. Odpalamy tutaj. Okej. Okej, okej. Spokojnie. Cholera jasna. Jak ja to audio wezmę, żeby yy, prawdopodobnie Afton doszedł do Molten Freddy'ego i Baby? No dawajcie, chodźcie, chodźcie wszyscy tutaj.
How can I resist a promise such as this?
Dobrze mówiłem, że to Afton. Hmm. Świeć.
Co się dzieje? Czemu przez chwilę mi pokazywał, że jest, jest, jest ich szóstka? Cholera jasna. Spokojnie, spokojnie. Dobra, animatrony, dobra. Odejdźcie ode mnie. Przegramy Majkie, Ma-, Michaelem prawdopodobnie. Mike'iem gramy. Jest tak jakby można powiedzieć rodzina. Czemu chcecie go zabić? Czemu chcecie zabić własną rodzinę? No to on też w jakimś stopniu jest animatronikiem. Tylko że człowieku animatroniki? Nie wiem. W jakimś sensie też jest martwy, tak jak wy. Czemu chcecie go zabić? Czemu chcecie mnie zabić? Co ja wam zrobiłem? Skanuj. Rób to. Dobra. No spokojnie. Chillera Utopia, wszystko ok. Chillera Utopia. Chyba. No gówno widzę, nie widzę ich w ogóle. Te. No gdzie oni są? Hmm. Okej. O dobra, widziałem. Jesteś tutaj, to wołamy was tutaj. Wszystkich, całą familię. Mhm. A właśnie. A właśnie, jeszcze poza odcinkiem chciałem wam powiedzieć, że dokupiłem ostatni ulepszenie. Ulepszenie ostatnie dokupiłem. O, cholera! Patrz się. No spokojnie. Wszystko jest okej. Cholera. To jest bez kitu ciężkie.
It feels like home.
Spokojnie. Chillera. Wychillujcie się. Cholera jasna. Tylko kopnę ten kalendarz. Prędzej czy później. Cholera, dobra, jesteście tutaj. Palam taski. Ale głos! A, ale głośno! Na pewno mnie udupią. Świeć tą latarą w tą wentylację. Oni są po tej stronie, czyli... Cholera. Spokojnie, to jest tylko twoje, twoje zwidy. Mnie tu nie ma. Spokojnie. Odgoń, odgoń! A, będzie słychać strasznie.
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me.
Gdzie jest Afton? Gdzie jest pan Afton? Cholera! Palę się. Spokojnie, chillera, utopia. Chillera, chillera. Zostały mi ostatnie dwa, proszę. Dawaj, cholera. O, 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 Boże, udało się. Cholera jasna. Cholera, cholera. A, kurde, zadrapałem się.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins.
Kto kolejny? Jaki kolejny? Kto?
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Lefty?
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now. You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Jezu.
Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Jezu, jaki jest creepy. Ja się nie odzywam już.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in three, two, one.
Okej.
Takie jest niepokojące te, te dźwięki.
Document results. Begin
O, spokojnie, Lefty, spokojnie. Jezu, słyszałem, że, że jest takim bólem w dupie.
audio prompt in three, two, one.
Czy ten? On jest chyba najgorszy z tych wszystkich. Gorszy od Aftona. Przypał.
Document results.
Odejdź na miejsce, spokojnie. Spokojnie, ja, ja chcę ten szmal.
Begin audio prompt in three, two, one.
Możesz sobie dalej robić co chcesz. Ja chcę tylko ten hajs. Ja chcę tylko ten hajs, spokojnie. Za ten hajs bym wykupił całą pizzerię. Spokojnie. Cholera jasna.
Document results.
Leżeć, leżeć.
Begin audio prompt in three, two, one.
Słyszałem, że on samoistnie może wyskoczyć nawet jak nie mam tej kartki. Więc przypał.
Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
Oj, coś mi tu nie pasuje, nie ruszyłeś się. Ej, weź mnie stary nie jumpscare'uj, bo to... To takie wiesz, to by było w sumie chamskie, bo ja bym chciał twój hajs, a tak to zamiast przedłużać e, filmu, to bym od razu dał. Je, jeśli teraz zginę, on wyskoczy mi automatycznie, to stwierdzam, że ta gra jest... E, w... W następnym filmie będę witał się jako Bomber H D, jak, jak teraz mnie jumpscarujesz się.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Dobra, spokojnie.
Well done. End tape.
Uff, ile hajsu!
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
O, nie było słychać tego. Nieważne, dobra. Kurde, jestem hardcorem. Znaczy nie, bo mam słuchawki, tylko dlatego wygrałem w tą grę. Ale ile hajsu dostałem za Leftiego. Jak on kosztuje pięć dolców. Ja go kupię. On kosztuje pięć dolców. Ale o, ile hajsu. Jezu, cudo. Cudo. Idziemy kupić, idziemy wykupić całą pizzerię. Siedem. O kur... Upgrade'ujemy. Chyba już jeden tysiak wydany. Dobra, idziemy kupić to. Hmm. Tego klauna chciałbym.
O, no już mnie wszyscy wbili, więc lecimy. Tu też jest na przecenie. Lefty i ryzyk. Co? A już za pięć dolców, a ja już go mam przecież, tego Leftiego. Więc witam w drużynie. No bo dawaj go. Yy, tutaj. Lefty na scenie. No ryzyko mam. Za niego. Hmm. Hmm. Dobra, do, do, dokupmy jeszcze coś. O. Hmm. O, Security Doors, Health and Safety. No bierzemy to. Health and Safety. Jezu. Rockstar Freddy, Rockstar Bonnie, Rockstar Chica, Rockstar Foxy. Entertainment, jaki ty masz, gościu. Nie, oni mają też. Oni są wszyscy Labirynt Risk jeden. Kozak. O kurde. Security Puppet. Music Man. L-Chip. Funtime Chica. A! Okej. Okay. Czemu te ogórki? Ja ci kurwa dam. Dawaj mi ogórki. Chyba nieważne. Ja jeszcze muszę wykupić tutaj te animatroniki. mister Hugs. <laughs> Dobra, jeszcze to. Dobra, wszystko wykupione. A nie, jeszcze to. Dobra, dawaj to. Kozak, wszystkie katalogi mam. Dobra, to teraz robimy kompilację ich wszystkich. Jeszcze jednego. To był ostatni. A! Pan Stan. Chyba nie kupię pana Stana. Pan Stan. Pan Stan! Siema. Witam w drużynie. O, jeszcze dostałem ten trash gang. I zarobiłem tysiaka. A bierzemy tego najfajniejszego Lefty. Mogę mieć Leftiego na scenie. <laughs> Ten będzie witał. E, pana Stana, jest spoko. I tego. Dobra. To jest moja ekipa animatronów. No, mister Haxa zostawiamy, ale mm, może dokupimy jeszcze tego tań, tań, te tańsze animatroniki. O, bierzemy to też. Też.
Jaki chcesz? Dobra, to teraz mamy oryginalną ek- ekipę animatroników. Dobra, bierzemy panu tego. Żegnam pana Stana. Dobra, i to jest cała ekipa. No, zarąbiście. Chyba to jest to, co popytałem jeszcze w ten. Tego klauna, którego kupiłem. Kupiłem tego klauna, kupiłem to. I to. Dobra, kozak, to zagrajmy w tego klauna. Co on robi? A, to ten, dobra. Udało się wszystkie!
Lemonade for everyone.
Co on gada? Nieważne, ale udało się, zrobiłem wszystkie. Kozak, złapałem wszystkie. Pokémon. Co robi to? Playtest. I to jakaś lipa. Eee, ta muzyka, ona jest ze FNAF Worlda chyba, nie wiem. Dobra, zagrajmy w to. Dawaj w to. Bo tego nie przeszedłem. Ty, ale ta twarz jest tutaj. Chyba nie było wcześniej. Albo była, nie wiem. Jezu, ta twarz, ona jest creepy. Muszę zrobić przechodzenie przez ściany, bo będzie Lipton. Bo będzie Lipton. Dawaj. Magnes mi się skończył. Tędy jest przejście. Nie, skończył mi się boost. Hmm. Nie ma szans. Nie, nie zdążę. Kurde. Dobra. Dobra.
Dawaj. Tak i... Jest, wygrałem! A, kozak. Nie. Wygrałem? Nie, przegrałem. To? Ej, no. Nieładnie oszukiwać, tak. Musi być jeszcze jeden gdzieś. Ej, halo. Halo, ej. No proszę mnie tak nie oszukiwać w tą grę. Brakuje mi dwóch ostatnich. I halo. No way. Że tutaj gdzieś są. No way, no. Jest, są tam. Ostatni. Jak ja się tam dostanę, no. O, Jezu. Ale, ale gówno. A, przegrałem. Gdybym miał magnes. O Boże. Dawaj, może coś jeszcze wykombinuję w przez te dziesięć sekund. Tutaj jest przejście. Nie, nie ma przejścia. O Boże, nieważne. O, było przejście. O, o Boże, nie przejdę tej minigierki. Minigierka jest tru-, trudniejsza niż te noce tam, tam w tej pi-, piwnicy czy coś. Jezu. Wierzę. Yy, dobra, widzowie, grałem, grałem, grałem i został mi ostatni token. Dobra, jeszcze raz, ostatnia próba. Będę musiał przejść, yy, kolejną noc, odblokować kolejny token. O Boże. Jest speed, dobra, bierzemy speeda. Jezu, prawie, prawie zrobiłem to, tylko wypadłem za barierę. Tam na chyba w piątym podejściu. Miałem ten. O, tutaj jest przechodzenie przez ściany, trzeba to wziąć. Znaleźć magnes. Znalezienie magnesu nie jest takie proste. To zależy od respa. No. Czyli to już podejście sfailowałem. Prawdopodobnie. Tak. Przegrałem, fajnie. O Boże. No ja pier... Nieważne. Tu szkoda gadać. Się odwaliło. Dobra. To spróbujemy przejść noc. Dobra, lecimy. O Boże.
Oj, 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 oj. Będę miał ból w dupie i to niezły. Może. Patrzcie w tą stronę. I czekaj. Patrzcie. Bez coś tutaj. Jezu! <laughs> Jezu, nawet się ten... Przez ten wiatrak chyba nawet się nie wczytał ten, nieważne. Dobra. Tą noc postaram się przejść w następnym odcinku, no. Um, y, o, mam ten, y, no. Postaram się przejść w następnym odcinku. Tu był Bomber. Elo.